Dzień dobry Państwu, z tej strony Damian Danielak. Jakiś czas temu byłem na otwartym spotkaniu mieszkańców Wałbrzycha z szanownym panem prezydentem Romanem Szełemejem i tam zadałem między innymi pytanie o zadłużenie naszego kochanego miasta i uzyskałem następującą odpowiedź.
Proszę Państwa, pan pyta o zadłużenie. Ja mogę powiedzieć tak, zadłużenie jest takie, jakie jesteśmy w stanie spłacić. Jakbym chciał zrobić, żeby zadłużenie było wyższe niż to, które mogę spłacić, to mi nie pozwolą wziąć takiego kredytu. Bardzo prosto.
No, skoro nie udało mi się tutaj zdobyć informacji o kwocie w sposób taki bezpośredni, to udało mi się to załatwić w sposób urzędowy. Mam tutaj odpowiedź z urzędu. Tutaj zasłaniam swoje dane adresowe. Zdjęcie tego pisma jest udostępniane na Facebooku, do czego zresztą zachęcam, ale o tym za chwilę. Ale moi kochani, pozwólcie, że przeczytam jego treść. W odpowiedzi na wniosek o udostępnienie informacji publicznej z dnia 27 marca 2024 roku informuję. I tu się zatrzymajmy, bo ten film nagrywam 12 marca 2024 roku, a tutaj pismo miałem złożyć 27 marca, a to pokazuje, że nasze urzędy naprawdę wyprzedzają epokę. No i Wałbrzych tutaj jest naprawdę ewenementem w skali światowej, bo odpowiada na pisma, które mają być złożone w przyszłości. Tu wałbrzyscy urzędnicy już, wiecie, potrafią się domyślić, jakie pisma będą do nich wysłane i udzielają odpowiedzi. Słuchajcie, pod tym względem naprawdę Wałbrzych mi się podoba, oby tak dalej. I przejdźmy dalej. Informuję, iż kwota zadłużenia gminy Wałbrzych, miasta na prawach powiatu, na dzień 31 grudnia 2023 roku wyniosła 761 883 181 zł i 72 grosze. Jest to oczywiście kwota na koniec zeszłego roku. Nie ma tutaj też uwzględnionych zadłużeń, długów spółek miejskich, ale Postanowiłem właśnie nakręcić ten film, bo zauważyłem, że zdjęcie tego dokumentu cieszy się jakąś popularnością na Facebooku. Wielu ludzi zaczęło do mnie pisać i myślę, że warto jest ludzi o tym informować, jak wygląda sytuacja, bo społeczeństwem świadomym jest trudniej manipulować i zachęcam do udostępniania tego nagrania dalej.